Kochani oraz widzowie, witam w kolejnym odcinku Mistera Grochowa. Ja jestem Wituś Śrutek, który w paniach wzbudza smutek, <laughs> hehe, bo nie wszystkie mogą mieć ze mną przyjemność. Nie no, żartowałem. Tak na serio to nie jestem wybredny. No chyba że już naprawdę taki bazyl do przesady, to wtedy to już tylko trójkącik. Razem z czarodziejką Wódeczką. Także po programie zapraszam na zaczarowaną randkę. No dobrze, a teraz wróćmy do rywalizacji, w której zostało już tylko sześciu uczestników. Jak zagłosowali widzowie? Kto odpadnie dziś z programu? Kogo pożegnamy serdecznym kopniakiem w łeb? Czy będzie to złotousty CJALIS? Czy złota rączka pan Wiesio? Czy złotomajty Paleta? Czy złomta B M K Wojtas? Czy złotokarty na siłownię Spejson? Czy złote walu mi wisi za piwo? Przypominam. Uwaga, uwaga! Z programu wylatuje... CJALIS! Żegnamy. Wróć z kolejnym przebojem albo nie pokazuj się w ogóle. A teraz czas na kolejną konkurencję. Romantyczny kawaler. Każdy z uczestników wyrecytuje wiersz własnego autorstwa. Uwaga, twórcy programu nie odpowiadają za treści recytowane przez uczestników. Słuchasz na własną odpowiedzialność. Jeżeli nie chcesz dalej oglądać, wypierdziel telefon do kibla. Już? A więc zaczynamy! Walu! <clears throat> Nazywam się Walu i rosnę pomalu. Od dziecka jaram szlugi, dlatego nie jestem za długi. Alkoholu nie unikam i pracuję u mechanika, ale laskom się podoba za paznokciami żałoba, bo znaczy, że mam robotę i co miesiąc w portfelu flotę. Podróżnik w czasie nieustraszony. Cofam liczniki jak popierdolony. Pan Wiesio! Dobry wieczór, kochani moi. Prezes Wiezułbudu przed wami stoi. Tynki, gładzie, żyrandole, wszystko chętnie wam spierdolę. Czy to jest remont, czy wykończeniówka, podwójnie będzie liczona dniówka. Na trzeźwo praktycznie nigdy nie robię. Prezydent Kwaśniewski przewraca się w grobie. Jestem raczej ateistą, bez krzyżyków kładę wszystko. U siebie robię jak u obcego. Zapytasz czemu? Stać mnie, kolego.
Spejson!
Elo mordy i wariaty, Spejson jestem niekumaty. Za to siłę mam wspaniałą, wyrzeźbione moje ciało. Na siłowni spędzam życie, edukację mam w odbycie. Komu trzeba, ryj skasuję. Z ryjem nic się nie rymuje. Moja matka z ścierką w łapie całe dnie drze na mnie japę. Mięśnie mam jak rok kopałe, twarde, wielkie. No ale często do dupy, no bo jak tak za bardzo spompuję się na siłce, to później mam zakwasy na drugi dzień i lipa trochę jest.
Wojtas! Wojtas Pucik, madafaka! W portkach mam giganta ptaka! <laughs> Wszystkie świnie lecą na mnie, bo mam rasowaną bawarnię. Jak podjeżdżam pod dancingi, laski mają mokre stringi. Na ulicy też króluję, spod świateł pierwszy startuję. Pytasz drift? Ja mówię kurwa, bokiem po parkingu fruwam. Badania technicznego po prostu nie znoszę. Jak chodzi o przegląd, to jestem Jaroszem. Ubezpieczenie? Drogi kolego, O C i A C nie mam żadnego, bo forsą nie sram, a to forsy góra. Wyrządzę szkodę, wsteczny i rura.
Wiesław Paleta!
No to będzie to taki wiersz, no, leń śmierdzący, no, trochę. <clears throat> Na tapczanie leży leń. Je mielone cały dzień. Pomielonych strasznie pierdzi, aż na smród skarżą sąsiedzi. Chłop już płacze, baba każe. Jedz kotlety, jedz, bo smażę. Dobra, zjem, zjem jak świnia, lecz jak pierdnę, twoja wina. Chłop się zmusił, zeżarł wszystko i wydyma mu brzuszysko. Ani się waż, baba grozi. Chłop łzy w oczach, lecz nie smrodzi. Co tu robić, myśli smutny. Pójdę siku, tam se prutnę. Poszedł zatem do łazienki, zamknął drzwi i słychać jęki. Chce po cichu, lecz nie może. Myśli sobie, o mój Boże, zaraz gruchnę jak z armaty i znowu dostanę baty. Co tu robić, myśli blady. Wiem, wezmę ręcznik z szuflady. Zrobię z niego taki tłumik, może trochę hałas zdusi. Jak wymyślił, tak uczynił. Aby majtek nie uświnił, siadł na kiblu, ręcznik złożył i do dupy go przyłożył. Myśli sobie, kozie śmierć raz. Oddech wstrzymał, no i sra. Na początku gładko leci. Poszedł cichacz, drugi, trzeci. Wtem tąpnęło, jak w kopalni. Na nieszczęście strop był nad nim. Jak tak pierdnął, to podskoczył. Na suficie życie skończył. To nie koniec opowieści. W trumnie strzelił, jak go nieśli. Wieko z trumny odleciało, aż księdzowi łeb urwało. Koniec!